Budziłem się nieraz w miejscach nieznanych. Porozbijany łeb, zaszczany, nieraz obok ktoś ciężko pobity, nieraz kobieta. Bałem się wyjść z domu na klatkę i przed dom. Ciężki, suchy kac w ustach, ból głowy, drżące ciało i lęki. Czy się już powiesić? Pytanie nasuwało się jedno. Skąd wziąć papierosa i piwo lub wódkę? Potem zrzut i za parę godzin od nowa. Czasem ktoś walił w drzwi, okna, jakiś remont, jakieś robactwo, spotkanie i spotkania z tak zwanymi hienami, bandziorami żerującymi na pijanych, czyli frajerów z gestem. To jest poranek alkoholika.